Nazywam się Marcin Geryk, jestem założycielem i kanclerzem Wyższej Szkoły Zdrowia w Gdańsku. Początkowo kształciliśmy w innych obszarach, w tej chwili od dekady koncentrujemy się na obszarze nauk medycznych, na obszarze nauk o zdrowiu. Najważniejsza dla nas jest satysfakcja młodych ludzi. Można ją uzyskać tylko przez wysoką jakość kształcenia i tylko oferując taką wiedzę, której oni potrzebują, czyli dlatego obszar nauk o zdrowiu, dlatego te kierunki studiów są główną naszą domeną obecnie. Inwestujemy w infrastrukturę, mamy doskonale wyposażone pracownie. Blisko trzy tysiące studentów już nie mieści się w naszym budynku, w którym jesteśmy od ponad dwudziestu lat. Mamy już w tej chwili trzy kampusy, w których nasi studenci uczestniczą w zajęciach, laboratoriach, także odbywają zajęcia praktyczne, praktyki kliniczne nasi studenci odbywają praktycznie we wszystkich szpitalach w Trójmieście. To pokazuje, że jesteśmy zorientowani nie tylko na potrzeby rynku, co jest naszym mottem naszej uczelni, natomiast również widzimy, że świat się zmienia. Wprowadzamy nowe techniki kształcenia. Cały czas poszukujemy możliwości ulepszenia. Staramy się być coraz bardziej otwarci nawet dla osób z niepełnosprawnościami. Jak każda instytucja potrzebujemy partnera bankowego do naszych inwestycji, do obsługi naszych płatności, także do wspomagania kredytowego czy też linii kredytowych ze względu na sezonowość wpływów w uczelniach. Dla nas takim partnerem jest Alior Bank. Rozumiemy swoje potrzeby, przede wszystkim bank rozumie nasze potrzeby. Nie musimy tłumaczyć zawiłości funkcjonowania naszej branży.
Z Wyższą Szkołą Zdrowia współpracujemy już wiele lat. Dobieramy produkty takie, które byłyby potrzebne w danym momencie. Najważniejszą częścią usługi cash managementowej w szkole są płatności masowe. Wiadomo, że jest tu wielu studentów, każdy musi wpłacić swoje czesne. To bardzo ułatwia księgowanie wpłat na rachunku klienta. W uczelniach wyższych występuje mała sezonowość. W lipcu i w sierpniu nie ma takich dużych obrotów, jakie są w ciągu całego roku. W związku z tym wspieramy uczelnię kredytem w rachunku bieżącym, która pomaga przetrwać miesiące wakacyjne i płacić wszystkie zobowiązania w terminie. Wspieramy klienta również finansowaniem inwestycyjnym. W tym roku sfinalizowaliśmy zakup nieruchomości na potrzeby otwarcia trzeciego kampusu.